Małgorzata Rusewicz, szefowa Izby Zarządzających Funduszami i Aktywami, tuż po wielkiej konferencji w Nałęczowie, czyli po Forum Funduszy, po dziewiętnastym Forum Funduszy. Wniosek pierwszy, główny, który się nad tym wszystkim unosi, co się wydarzyło?
Rozmawialiśmy o oszczędności, jak przekierować oszczędności i zmobilizować je, wprowadzić na rynek kapitałowy i myślę, że po pierwsze analiza jest taka, że na rynku wieje optymizmem i to takim dużym, i mamy dobrą koniunkturę. Po drugie mamy pomysły i propozycje, które są w tej chwili już analizowane i mam nadzieję, że niedługo ujrzą światło dzienne i że Ministerstwo Finansów przedstawi propozycje zmian takich kompleksowych dotyczących rynku kapitałowego. I wydaje mi się, że to są takie najważniejsze rzeczy, które no, liczę, że zostaną niedługo skonkretyzowane bardziej już w stronie, po stronie rządowej.
Jeden z wątków, który mi utkwił mocno w pamięci, to to, że no, trzeba zmieniać strukturę inwestycji. Już nawet nie chodzi o to, jedna rzecz, że Polacy mają głównie w swoich oszczędnościach głównie depozyty bankowe, tak, a poziom inwestycji jest bardzo niski. Zupełnie inaczej niż na rynkach dojrzałych w Europie, a nie mówiąc już o Stanach. A druga rzecz, że jeżeli chodzi o strukturę tego, co jest zainwestowane, to mamy głównie dług, a to jest zupełnie co innego niż w tych, na tych starszych rynkach, tak, dojrzałych rynkach, gdzie dług jest częścią, ale nie największą, bo są akcje, są inwestycje tak zwane alternatywne. One w portfelach tych ludzi bardzo zamożnych to już zaczynają zajmować więcej miejsca nawet niż rynek akcji, czyli struktura. Czyli punkt pierwszy, skąd wziąć impuls do masowego inwestowania i skąd wziąć impuls do tego, żeby tę strukturę zmieniać?
Jeżeli chodzi o impuls do masowego inwestowania, to trochę on już się pojawił. Przede wszystkim P P K jest takim impulsem, czyli tworzenie takich rozwiązań, które trochę nas popchną i pomogą nam wejść na rynek kapitałowy. I on rzeczywiście to jest taki wzrost systematyczny, patrząc na, na rynek, ale też patrząc na nasze oszczędności, one faktycznie rosną. My możemy sobie w aplikacjach na przykład podejrzeć, jak to wygląda. No, mówiło się bardzo wiele i tutaj wydaje mi się, że taki raport New Financial, który został zaprezentowany, omówiony podczas forum przez Maximiliana Bierbauma, pokazuje, jak w różnych krajach stosowane są zachęty przede wszystkim podatkowe do tego, aby stymulować korzystanie z, z produktów na rynku kapitałowym. Szwecja oczywiście jest takim nieustającym przykładem tego, jak pewne rozwiązania można budować. Natomiast w Polsce tutaj...
Tak, Szwecja osiemdziesiąt procent chyba gospodarstw domowych ma jakieś inwestycje na rynku finansowym, tak? Czy takie dane sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, taka.
Ale oni mają tak. W... Mhm. Przy czym oni mają głównie inwestycje w związku z korzystaniem właśnie z programów emerytalnych, takich zakładowych programów emerytalnych.
Mhm.
Natomiast taki program I S K, który umożliwia nam inwestowanie na rynku kapitałowym. W tej chwili od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pierwsze zainwestowane ponad około tam dwudziestu siedmiu tysięcy euro będzie w ogóle zwolnione od podatku. Natomiast jest też taki liniowy podatek jeden procent od aktywów płacony. My mamy dziewiętnaście procent od zysków kapitałowych i rzeczywiście rozmawialiśmy o tym, że to również zniesienie tego podatku, wyrównanie tej możliwości w takim samym zakresie inwestowania w nieruchomości i zachęt tworzenia takich do inwestowania w nieruchomości, jakie są już, z stworzeniem zachęt do inwestowania na rynku kapitałowym, powinny być analogiczne, czyli zwolnijmy po pięciu latach ludzi, którzy korzystają z rynku kapitałowego, również z podatku od zysków kapitałowych. To jest koszt, jeżeli chodzi o budżet, około siedmiuset milionów, czyli tak samo jak zwolniony został podatek miedziowy, to jest mniej więcej ten sam koszt.
Mhm.
Tutaj mówimy o zwolnieniu jednej firmy z podatku, a tutaj mówimy o stworzeniu impulsu dla milionów Polaków.
Mhm. Jak zwiększyć udział akcji w portfelach w Polaków, funduszy akcyjnych, ponieważ ten, to, o czym mówiłem, dług, przede wszystkim dług, tak, wiadomo, a akcje, hossa na warszawskiej giełdzie, fantastyczna hossa, która ominęła całą masę ludzi. Co o ten, na ten temat mówiono?
Myślę, że tutaj jest kilka kwestii. Po pierwsze, taka prosta i przejrzysta komunikacja. Trochę nam tego brakuje. To też mieliśmy taki ciekawy panel, gdzie przedstawiciele mediów dyskutowali, jak powinniśmy się komunikować jako rynek z uczestnikami, z potencjalnymi nowymi klientami. Więc pokazywanie jednak na realnych przykładach tego, co się dzieje, jakie mogą być zyski kalkulatorów, które mogłyby online'owo pomóc na takim okresie i przejrzysta taka struktura opłat, które wiążą się z inwestowaniem między innymi w akcje. Natomiast ja jestem na przykład takim dużym zwolennikiem funduszy cyklu życia, które mają tę część akcyjną, szczególnie dla młodych osób czy dla młodszych pokoleń rozbudowaną. I w związku z tym wydaje mi się, że powinniśmy trochę zmienić ankietę MiFIDową albo podejście do tej ankiety MiFIDowej, którą dzisiaj mamy.
Mhm.
Przede wszystkim jeżeli chodzi na przykład o produkty emerytalne. Jeżeli ktoś wstępuje do P P K, tej ankiety MiFIDowej my nie robimy. W momencie, kiedy ktoś chce skorzystać z takich produktów jak I K E i I K Z E, my taką ankietę robimy. I naturalnie Biorąc pod uwagę nasze takie ograniczone, ograniczony apetyt na ryzyko, większość osób wpada w możliwość inwestycji tylko właśnie w te takie bezpieczne formy. Więc no tutaj ta zmiana podejścia do modelu przepytywania klienta powinna trochę zostać przesunięta, żeby zasugerować mu jednak również skorzystanie z tych, z tych funduszy akcyjnych. Więc to takie jest trudne działanie, bo nie do końca zależy od nas, ale wydaje mi się, że realne do, do przeprowadzenia i do uzgodnienia z nadzorem.
Mhm. Czyli ta pułapka, że tak, zaczynasz inwestować, masz dwadzieścia parę lat, ale pracujesz i masz dochody i idziesz, e, robisz ankietę MiFID i ci wy-, wy-, wychodzi, że ty tylko obligacje, tak? No, najlepiej jeszcze fundusze zmiennokuponowe, takie super bezpieczne, tak, dwójka w, w, w skali ryzyka na siedem punktów i, i po prostu sobie tam wkładaj pieniądze, a akcje to może jak nabierzesz doświadczenia, czyli za dwadzieścia lat, jak już będziesz za stary na akcje, na przykład, tak? Czyli mamy taki paradoks, taki...
Ale takim, takim, takim fajnym przykładem jest O F E, bo pamiętacie Państwo ten dwa tysiące czternasty rok, gdzie z trzystu miliardów złotych sto pięćdziesiąt zostało przesuniętych, prawie sto pięćdziesiąt, które zostało, zostało zainwestowanych w akcji.
Mhm.
Dzisiaj mamy dziesięć jedenaście lat po tym wydarzeniu i okazuje się, że pomimo tego, że istnieje suwak, to w O F E te, te środki, te aktywa urosły ze stu pięćdziesięciu miliardów do dwustu pięćdziesięciu miliardów. W związku z tym no to w taki prosty sposób też pokazuje, jak na akcjach można w długim horyzoncie czasowym osiągnąć jakie zyski.
Inwestycje alternatywne to jest pojęcie, które różnie się może kojarzyć, tak, ale ono jest w, w obiegu na rynkach finansowych i w portfelach, właśnie to zdanie, taka informacja pojawiła się w jednej z wypowiedzi w czasie Forum Funduszy w Nałęczowie, że w tych portfelach osób zamożnych na świecie inwestycje alternatywne mają coraz większy udział, że nawet one już są tam chyba coś takiego powiedziane, większy udział niż portfele, niż część akcyjna. Inwestycje alternatywne nie chodzi o jakieś, nie wiem, znaczki kolekcjonerskie, chociaż nikt nikomu nie zabroni, tak? Ale chodzi o instrumenty finansowe oparte na przykład o rynku, no właśnie, o rynku nieruchomości, na rynku nieruchomości albo na, nie wiem, obligacje emitowane przez, w naszym przypadku to mogłyby być, to też się pojawiało na przykład elektrownie, polskie elektrownie jądrowe mogłyby wyemitować na przykład dług, który byłby porównywalny jakością do skarbowego długu, a dawałby troszeczkę więcej. No tego typu roz-, różne rodzaje instrumentów, które nie byłyby skorelowane wprost z rynkiem akcji i z rynkiem obligacji. Jakie tu są wnioski z tego, co się mówiło?
Tak. Te wnioski, one pojawiły się nie tylko na tegorocznym Forum Funduszy, one już wcześniej się pojawiały. W tym roku mieliśmy taki silny przekaz również zagranicznych asset managerów, którzy mówili o tym właśnie, jak to się zmienia na świecie.
I ja myślę, że my jesteśmy coraz bliżej tego, żeby te zmiany wprowadzać również tutaj na polskim rynku. Natomiast mamy niestety jako Polska pewne utrudnienia, ponieważ w niektórych przypadkach no, <laughs> takich produktów po prostu nie ma. Więc tutaj też są potrzebne zmiany legislacyjne, aczkolwiek my już jesteśmy mocno zaawansowani w dyskusjach z Ministerstwem Finansów w takich obszarach jak nowe na przykład wehikuły związane z rynkiem prywatnym. Rzeczywiście pojawiły się obligacje energetyczne. Ja zresztą mogę tylko Państwu powiedzieć, że najnowsze badania, które robiliśmy tutaj w Izbie, pokazują, że Polacy bardzo oczekują akurat właśnie na te obligacje energetyczne i są chętni, zainteresowani w to, żeby w nie inwestować, co myślę, że jest takim super sygnałem. Natomiast trochę niepokoi ta niejasna debata wokół R E I T-ów, której myślę, że nikt z nas nie rozumie. Wszędzie na świecie to jest jeden, czyli te inwestycje w nieruchomości, jeden z najbardziej i najmocniej rozwijanych rynków. W Polsce niestety cały czas jakoś do tego nie dochodzi. Natomiast faktycznie no, myślę, że próbujemy się przebić. Nawet miałyśmy, mieliśmy ostatnio taką dyskusję już off the record podczas Forum Funduszy, co zrobić, żeby spróbować tutaj uruchomić, ożywić tą dyskusję dotyczącą między innymi konieczności uruchomienia R E I T-ów. Więc myślę, że czekają nas zmiany. Nie wiem tylko i obawiam się, że R E I T-y mogą wejść jednak z opóźnieniem.
To się wiąże z jeszcze jednym punktem, czyli z punktem roli rynku kapitałowego w Polsce z finansowaniem gospodarki, tak? Bo jeżeli mówimy o takich nowych instrumentach, to jak najbardziej to jest gdzieś tam w, w, tym, w tej paczce. To jakie instrumenty powinny się Pani zdaniem pojawić na rynku, by mocniej wspierać rozwój polskiej gospodarki przez rynek kapitałowy, bo tutaj mamy naprawdę dużo, dużo do zrobienia. Tak, jesteśmy jednak, Europa jest przebankowiona i rynek polski kapitałowy i europejski dopiero próbuje doganiać, tak? Więc jakie instrumenty?
Dla nas tutaj najważniejsze są z jednej strony stworzenie wehikułu, który umożliwi nam inwestować, na przykład poprzez rynek prywatny, private equity, w, przede wszystkim w takie części i innowacyjne jakieś rozwiązania. Z drugiej strony czekamy właśnie na obligacje energetyczne i to jest ten kierunek, o którym rozmawiamy, jeżeli chodzi o duży poziom inwestycji czyli nie o pięć do dziesięciu milionów, a raczej na, na poziomie około pięciu do dziesięciu miliardów złotych, ponieważ no, takie kwoty są dzisiaj potrzebne, aby uruchomić te inwestycje. Więc to są dwie rzeczy. No oczywiście, tak jak mówiłam, jest do tego potrzebny szereg zmian regulacyjnych, ponieważ dzisiaj na przykład O F E nie mogą pobierać opłaty za zarządzanie z tego tytułu inwestycji. W związku z tym to jest takie trochę, powiedziałabym, spore koło, które, które musi się zadziać, żeby fundusze inwestycyjne, fundusze emerytalne mogły zacząć inwestować na przykład w te obligacje energetyczne.
Ja powiedziałem, że w Polsce jesteśmy przebankowieni, na co bankowcy na pewno teraz podniosą larum, bo przecież jeżeli chodzi o akcję kredytową wśród firm, to wcale też nie ma tam jakiegoś, nie wiem, niesamowitego, niesamowitego boomu. Generalnie polskie firmy są niedolewarowane, można by powiedzieć, tak? Czyli tam też, ale mówimy tutaj o rynku kapitałowym, no to jeszcze jedno, technologia, prawda? No bo to bez tego A I, też o tym było dużo w trakcie konferencji Forum Funduszy w, w Nałęczowie, chciałem powiedzieć w Kazimierzu, bo przecież do tej pory było w Kazimierzu, w Nałęczowie. I jakie, co pani utkwiło w pamięci najmocniej, jeżeli chodzi o ten wątek?
Niezwykła zmiana idąca w kierunku przede wszystkim tworzenia asystentów finansowych, którzy mogliby wspierać tutaj klientów, uczestników już, ale potencjalnych nowych klientów funduszy. Przygotowywanie się polskich T F I, tutaj muszę powiedzieć, że to w tym roku rzeczywiście się bardzo mocno pojawiło również do takiego innego podejścia do robo-advisory, czyli nie ten taki stary, jaki znamy, ten robo-advisor, ale rzeczywiście wykorzystujący już sztuczną inteligencję i taki komunikatywny z klientem sposób porozumiewania się. Więc to są takie kierunki, na które polscy asset managerowie zwracali uwagę podczas konferencji. Za granicą dużo bardziej widoczne jest dążenie do wykorzystywania sztucznej inteligencji już na etapie tworzenia polityk inwestycyjnych. To jeszcze tutaj mam takie wrażenie, że w Polsce się nie przebiło, natomiast ponieważ no, mamy też wśród naszych członków chociażby firmy globalne, więc wydaje mi się, że ten, ten temat i obszar również zostanie w, w jakimś czasie zagospodarowany. Natomiast tempo zmian, które się dzieją na rynku A I i to, w jaki sposób już na bieżąco to się przekuwa na to, jak rozmawiamy chociażby w finansach o wykorzystaniu tego, pokazuje, że to będzie taka bardzo szybka zmiana, ale która wymaga dużych nakładów finansowych i trochę cierpliwości, powiedziałabym, ponieważ to jest proces uczenia się, on jednak jakiegoś czasu wymaga.
Czyli może jakaś nadzieja na szersze, szer-, bardziej dostępne doradztwo, tak, w oparciu o A I.
bo sprzedawanie, też po taki głos się pojawił, że bardzo ważne jest podejście portfelowe, żeby oferować, po prostu sprzedawać portfele, czy sprzedawać, czy oferować portfele, bo tak naprawdę żaden śmiertelnik, który nie ma związku z rynkiem, ani to nie, to nie jest w stanie tak sobie tak pstryk wybrać dobrze paczki funduszy, żeby po prostu zbudować taki fortel, portfel, więc potrzebuje po prostu kogoś, kto mu pomoże, a ta usługa do tej pory była bardzo droga po prostu, tak? Więc tutaj jakaś nadzieja.
A myślę, że jeszcze jedna rzecz się wybiła podczas dyskusji na Forum Funduszy, czyli to, że A I ma być takim wspierającym do, do jednak do człowieka. To znaczy w Polsce ciągle, szczególnie tutaj akurat silversi, czyli takie osoby w moim wieku, korzystają z tego doradztwa i chcą korzystać z, z doradztwa bezpośredniego, takiego podczas fizycznego spotkania, co nie znaczy, że ten obszar A I-owy nie może wspierać tego doradztwa w taki sposób istotny.
Mhm.
Z drugiej strony przesunięcie zdecydowanie, jeżeli chodzi o osoby młodsze, do wykorzystania tych nowych technologii, czyli korzystanie z aplikacji, uproszczeń, to jest To jest, wydaje mi się, że też kierunek, w którym idzie dzisiaj, idą dzisiaj asset managerowie. Mi się wydaje, że również bardzo ważne, co się pojawiło, to wypowiedzi nadzoru, który dostrzega, że kryptowaluty nie są w żaden sposób tutaj kontrolowane. Dostęp do nich jest poprzez prosty klik i że a, no chcąc, żebyśmy tutaj dogonili tak naprawdę pewne trendy, musimy też uprościć dla funduszy inwestycyjnych no, te, ten obszar marketingowy. Tak? Więc wydaje mi się, że to jest ważny wniosek, który wybrzmiał również ze strony właśnie przedstawicieli nadzoru podczas forum.
No tak, były też postulaty ze strony jednego z dystrybutorów, żeby no, skrócić ten okres rozliczeniowy, tak, żeby jednak ludzie widzieli, gdzie są pieniądze, kiedy inwestują. Nie wiem, czy realne jest, żeby to było dokładnie tak jak na platformach, ale też no to, to jest dłuższa dyskusja, nie może, już jej teraz nie będziemy kontynuować. Wiele wątków, wiele naprawdę bardzo ciekawych wątków.
Jest jeden.
Jeżeli chodzi o ten A I, to mi utkwiło, chociaż wiem, że chyba ten, ta informacja już była jakiś czas temu przez tą instytucję gdzieś tam podawana, czy jedna z, jedna z osób z dużej instytucji w panelu właśnie o, między innymi o wykorzystaniu technologii A I, jeden z panów powiedział, że o takiej sytuacji wykorzystują A I po to, żeby analizować wypowiedzi prezesów na konferencjach wynikowych, tak, że po prostu jest już zasób poprzednich i A I mi sprawdza, czy on mówi pewnie, czy z wahaniem, czy może coś <laughs> ukrywa. Powiem szczerze, naprawdę, naprawdę byłem zdumiony i to jest no, narzędzie, które po prostu jest używane i tam, tak, do analizy spółek, w które ta instytucja inwestuje. No, mocno.
A I na pewno się sprawdza.
Małgorzata, tak?
A I na pewno, na pewno się sprawdza.
Małgorzata Rusewicz, tak. Dziękujemy pięknie, prezeska Izby Zarządzających Funduszami i Aktywami, a rozmawialiśmy o niedawnej konferencji dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego czerwca, konferencji Forum Funduszy w Nałęczowie, w konferencji organizowanej przez Izbę Zarządzających Funduszami i Aktywami. Dziękuję pięknie za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję.